Konnwei KW460 dedykowany do Mercedesa i pokazać Wam, dlaczego go nie kupować. I klonów tak samo, jeżeli macie W211 Mercedesa. Tutaj pokazuję, jakimi protokołami się łączy. Za chwilę wyskoczy, że któryś tam zaczai, chyba ten 5 BPS, o ten. No i z takimi rzeczami tutaj niby się łączy. Niespecjalnie cokolwiek mi to mówi, ale może jeszcze się dowiem z instrukcji. W każdym bądź razie wychodzę, wchodzę w Benz i jak na razie jest wszystko ekstra. Bierzemy Automatic Search. Znalazł sobie VIN. Teraz będzie sobie przyporządkowywał model samochodu i też to zrobi dobrze. Proszę bardzo, pięknie pyk. I czyta informację. Tak. Health Report. No i tutaj no, mogę to uruchomić, aczkolwiek no, długo to trwa. No ale zobaczmy, jakie jest zdrowie. Moim zdaniem powinno być sporo błędów, dlatego że nie było komanda przez dłuższy czas zamontowanego i tego panelu jeździłem z odłączonym akurat, no bo chciałem podłączyć sobie tam jakiś moduł do komanda. Dobra, tu się skanuje. Aż spojrzę na zegarek. Jest 16:27.
Ja mam OpenPorta i tym OpenPortem można obsłużyć przy pomocy Xentry zainstalowanego, czyli tam DAS-a w komputerze, w laptopie i przy pomocy OpenPorta wszystko oprócz ABS-u i całego układu hamulcowego SBC, który on pisze, że jest not equipped, ten samochód, i oprócz silnika niestety, czyli można sobie robić adaptację na przykład panelu sterowania szyberdachu, można sobie tam klimkę sprawdzić, wszystkie rzeczy, można sobie sprawdzić pompę, Distronika, no wszystko, co obsługuje komputer, ale tych trzech rzeczy, czyli na przykład wymienić klocków hamulcowych nie można, bo sobie nie można zdezaktywować SBC. I właśnie kupiłem ten sprzęt w tym celu, że może będzie można. No i od razu Wam powiem, przyspamuję na sam początek, że nie można. A jeszcze pokazuję tutaj różne wartości rzeczywiste i to jest dosyć fajne w tym skanerze, że w dosyć łatwy sposób tam można sobie potem przejść przez te wszystkie wartości rzeczywiste, ale niestety po pierwsze nie widzi błędów, nie było tego, w ogóle command był zdemontowany z samochodu, ten panel był odłączony, a ten sprzęcior nie widział żadnego błędu. Nie było problemu żadnego dla niego. Więc no chyba coś nie jest do końca tak. I teraz nie wiem, czy słyszycie, ale przez cały czas jak skanuję, to przez cały czas się załącza pompa foteli. Przez cały czas ją słyszę, co chwilę się włącza. A poprzednim razem jak skanował, to przez cały czas mi się tutaj włączało w panelu klimatyzacji. Także za każdym razem sobie uruchamia coś innego skanując. Non stop. I to chodzi non stop. Akurat jeżeli bym podłączył i takie skanowanie przeprowadzał tym OpenPortem, to tutaj by mi się wyświetlało, że jest podłączony system diagnostyczny. O, teraz proszę bardzo, zaczęło tutaj mi migać. Ale tutaj się nic takiego niestety nie dzieje. Ile tutaj procent? 39. Trochę długo to trwa, nie? Już ze 3 minuty sobie skanuję i jest już przy 40%.
I żeby nie było, nie mam żadnych sponsorów, nie jestem sponsorowany i ten artykuł nie jest sponsorowany i ogólnie... O, włączyło się, czyli o, nawet zaczął sprawdzać, kurde, komanda. Nie jestem sponsorowany. Sam zapłaciłem za ten sprzęt i uczciwie Wam mówię, że bardziej warto jest chyba jednak sobie kupić OpenPorta za stówkę i po prostu pomęczyć się z instalacją Xentry i w ten sposób ogarniać samochód niż no albo kupić sobie pełną star diagnozę, albo mieć kogoś znajomego z czymś takim, bo wiadomo, że ten samochód, żeby przy nim coś dłubać, to trzeba mieć interfejs diagnostyczny niestety, bo tutaj wszystko przez komputer. W każdym bądź razie tą zabawką to można sobie ją wozić w bagażniku i bawić się nią w wolnych chwilach. Na przykład jak masz dużo prądu w akumulatorze oczywiście, sobie siedzisz w samochodzie, sobie podłączasz i możesz sobie popatrzeć na rzeczywiste parametry, bo pokazuje niektóre rzeczy. Na przykład czujniki można sobie sprawdzić, parktronika i faktycznie pokazuje kąt skrętu, prędkość pokazuje, także no zaraz zobaczymy. Zbliżamy się ku końcowi. Prawy fotel z fotelami dynamicznymi jest nieobsługiwany. A tutaj proszę bardzo. No, aha, nie zobaczycie, ale momento. Co my tu mamy? Ojoj, napis dynamik. A on mówi, że jest nieobsługiwany. No proszę. Że nie posiadam. No taki ciekawa sprawa. No dobrze, no i co tutaj widzimy? TCM. Można sobie pewnie wejść. Czyli to widzi.
Podaję, jaki jest moduł. Można sobie przeczytać kody. Nie ma. Data stream. Nie będę rzeźbił w tym, ponieważ nie chcę nic zepsuć. Ciekawe, co tutaj jest Special Functions. O, adaptacja, widzicie? Skrzyni biegów. No to dobrze, takie rzeczy można zrobić. No to już jest jakiś plus. Dokładnie to samo można zrobić za pomocą OpenPorta, który kosztuje 100 zeta. No ale no tam trzeba sobie zainstalować Xentry i mieć laptopa, a tutaj nie trzeba. Tylko się ma takie główienko i już. Delphi, proszę bardzo. Nie ma. Data stream. Proszę. No naciśnijmy break, zobaczmy, zadziała. O, widzicie? Działa. Co robiście? Dobrze, escape, czyli ESM, widzicie, suspension, Temik, czyli no, dobra, pod tym względem trochę mnie przekonuje, że faktycznie można bez komputera parę rzeczy zrobić. Ale no jeżeli ktoś... Ciekawe, czy można sobie levelować. No tylko, no widzicie, tutaj niestety nie ma opcji, żeby regulować zawieszenie. Przynajmniej tutaj nie zauważyłem teraz. Wake up. Ciekawe. Włączył się panel klimatyzacji. Pokazuje dane, ale ustawić nie można. Na przykład.
Jak widać. Tutaj z poduszeczkami raczej nie będę się bawił, nawet nie chcę czytać tych data stream, żeby tutaj mi nic nie walnęło. Central Gateway, proszę, zobaczmy, czy wyczyta sobie coś. Widzi? Nie ma nic. On w ogóle żadnych błędów nie widzi. Znaczy, no, staram się utrzymywać samochód w dobrym stanie, ale jak wiecie, Mercedesa utrzymać, żeby nie miał żadnego kodu błędu. Nie znam takiego samochodu. Trzeba być super mistrzem świata i chyba non-stop siedzieć w warsztacie. Najlepsze jest to, że ten samochód nie ma keyless go. Zobaczmy, czy widzi. Chyba że on tak opisuje. Bo on tutaj sporo rzeczy pokazuje. Czyli przebieg pokazuje, ale ja nie wiem, czy to jest faktyczny przebieg tego samochodu. Znaczy wygląda, jakby był, ale wiecie, że polscy sprzedawcy różne potrafią fajne rzeczy zrobić. Headlamp, range adjustment. Czy można ustawić? Data stream. Tylko jest data stream. No właśnie, no nie można tutaj adaptacji różnej robić. No i to jest najgorsze. No. Pokazuję tutaj parametry.
Tak lecę specjalnie dla Was, pokazuję, co on tutaj wyczytuje. Na razie widać było, że jest skrzynia biegów. Overhead Control Panel. Znowu data stream. Rainline sensor, czyli tutaj te wszystkie cuda przy wycieraczce, interior motion sensor. Ciekawe, czy powinien zadziałać, otworzyć się. No i patrzcie, no i czyli mogę status glass, breakage lob, sensor, motion sensor. Co tutaj? Widzicie ten ekran, to cholera, no po prostu no, nie widać. No. Normal, pod kątem. Ciekawe. Jak kliknę OK, czy on jeszcze tutaj coś... On pokazuje te same dane, co tam są. Nic nie wykonuje. Dobra, czyli tam czyta dane jakieś. Wychodzimy z tego. Dosyć długo mu tutaj. Ale... Dobra. Escape, co dalej? Upper control panel, lower control panel. Patrzę, czy można szyberdach gdzieś ustawić sobie. Te rzeczy przez cały czas wyczytuję. Headlamp. Czy my tutaj nie byliśmy? Byliśmy tutaj. Aha, bo to jest non-stop to samo w kółko. Dobra, w bok, trzeci. Sam. Co tutaj w tym samie na przykład? Nie. Escape. Nic, przecież nie mam żadnych asysta.
No, fajnie pokazuje tutaj dane. Jeszcze bym chciał zobaczyć Escape. Jeszcze chciałbym zobaczyć Instrument Cluster. Tutaj jest dużo ciekawych zawsze rzeczy. Ciekawy VDO i Data Stream. Zbiornik. Ale tu chyba nie można regulować. Kuźwa widać, nie widać. 80 tu jest napisane, dobra. Temperatura otoczenia, prędkość. No, jak widzicie, sporo rzeczy tutaj można sobie poczytać jednak. Dobra, cofnijmy się. Następny ekran. Steering. I tutaj powinienem... Czasami mi tutaj błąd wyskakuje. W OpenPorcie, a tutaj nie wyskakuje. Voice Control, Gear Selection Switch. No tutaj aż nie będę rzeźbił głównie. No, można sobie ustawiać Parktronic i tu może pokazywać na przykład właśnie front bumper, ciach, odległości wszystkie. Tu nie mam przeszkód, akurat nie jedzie samochód, więc nie pokazuje, można powiedzieć, nieskończoność. Dobra, cofnijmy się dalej. AGW, Audio Gateway. Odpalił, ale proszę, nie jest supported. A, czyli nawet mniej obsługuje niż OpenPort.
Door control module, set adjustment, dynamic seat. Na przykład zobaczmy, czy można sterować. No, nie można sterować pompą. Nie można sobie zasterować pompy. Pressure. Jakieś parametry pokazuje. I ostatnie okno. Czyli nie da rady adaptacji dachu zrobić. Odsuwanego. Pokazuje po prostu dane rzeczywiste, czyli no zawsze sobie można coś zdiagnozować, no zobaczyć, <clears throat> jeżeli są jakieś błędy. No, więc to jest to. Niestety, no, cofnijmy się jeszcze, bo to jest to, co on pokazuje. Teraz można sobie jeszcze manualnie wybrać, co się chce, czyli tutaj sobie wybieram. Aha, nie, bo zaraz cofnijmy. Niech sobie znajdzie jeszcze raz samochód. Tak. Ok. I teraz System Selection. I tutaj można sobie też wybierać wszystkie systemy. Na przykład zobaczmy Distronic. Nie jest obsługiwany. No, zajebiście. To bardzo bym chciał, żeby było obsługiwane. Można by było sobie samemu zmienić klocki hamulcowe. Ale niestety tutaj jest lipa. Nie da rady. ESP tak samo. Nie obsługuje.
Myśli. Ale i tak finalnie wymyśli, że się jednak nie da. Chociaż powiem wam szczerze, że poprzednim razem szybciej powiedział, że się nie da. Więc a nuż widelec tym razem uzna, że się da. Nie. <laughs> Dupa. No niestety. Suspension. No tu można sobie lecieć przez 64 systemy pokazuje, przynajmniej można sobie do nich wchodzić. Upper Control Panel i próbować coś z tym zrobić. Lower Control Panel. Też tylko data stream. No, jak widzicie, no nie da rady tylu rzeczy zrobić jednak co OpenPortem. No takie, żeby ze sobą mieć i ewentualnie tam się zorientować, czy coś jest w porządku, czy nie. Fajna zabawka. O, w ten sposób. GPS box. Ciekawe. Nieobsługiwany. Telefon. Nieobsługiwany. Widzicie, to upa spita. No. I tyle. O. Stationary. Zaraz zobaczmy. Webasto. Co mi powie. O, można sobie poczytać. No i producent Webasto faktycznie. Data stream. Co on powie? Pokazuje statusy. Nie no, coś tam popatrzeć se można. Także to jest Konnwei KW460. Niech sobie każdy oceni, czy to jest fajne, czy to jest niefajne. Można sobie porzeźbić w gówienku. Także tyle z tej recenzji. Mam nadzieję, że nie zanudziłem Was tutaj tym pik-pikaniem. Na razie, trzymajcie się, pa pa.